Bezdomni, bez pracy, wyniszczeni, codziennie wieczorem pojawiają się we wrocławskiej noclegowni Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta. Niektórzy z nich próbują zmienić swoje życie.
Szukam, proszę panią. Dostawałem skierowania z Urzędu Pracy. Dostałem skierowania, skierowania i z tymi skierowaniami byłem w miejscu danym, gdzie mi dano skierowanie. No i niestety, no już przyjęliśmy już tego, taka gadka jakaś, bo to po prostu, no, wiedzą, że, że tego.
To między innymi z myślą o takich właśnie osobach w Polsce weszła w życie ustawa, która ma umożliwić zakładanie własnych spółdzielni przez ludzi wykluczonych poza margines życia społecznego. Na czele tej listy są uzależnieni bezdomni. Ale tak naprawdę musi się znaleźć ktoś, kto zechce te osoby zmobilizować, pokierować ich spółdzielnią.
Ten człowiek, który by koordynował ten program, umiałby do nich dotrzeć, umiałby ich pokierować. No i na początku by musiał im mówić: słuchaj, do ciebie należy to, to i to, do ciebie należy to, to i to. Na początku niestety y, pracy z bezdomnymi y, musi być taki dyrektywny, dyrektywny y, sposób narzucania, czyli masz zrobić to. Dopiero po jakimś czasie, gdy, gdy ten człowiek wykona pracę już nad, sam nad sobą, myślę, że dopiero można mu dać taki więcej zaufania, czyli a spróbuj, może, może tobie się uda.
To nie jest proste zadanie, bo też życie tych ludzi na ogół bywało bardzo zagmatwane, a w konsekwencji ich samoocena jest bardzo, bardzo niska.
Najcięższą pracą, jaką mają pacjenci w terapii, to właśnie napisać o sobie dobrze. Napisać o sobie źle na terapii, co przeskrobał, co zrobił, to nie ma problemu, bo to z rękawa przy jednym piciu to z dziesięć przykładów, co zrobił źle. Ale wydobyć z siebie to dobro, no to już jest koszmar.
Osoby, które trafiają do noclegowni, jest to ich taki pierwszy kontakt z noclegownią, ze schroniskiem. One początkowo, początkowo oczywiście nie chcą się pogodzić z tą sytuacją. Mówią, próbują coś robić, natomiast no, z upływem czasu u nich niestety ta postawa się zmienia.
Więcej, więcej tylko mówią, mówią o tym, że oni tutaj nie będą mieszkać, że oni na pewno, na pewno są w stanie podjąć pracę, wynająć mieszkanie, wrócić do rodzin. Natomiast pozostaje to tylko w sferze takiej mówienia, mówienia, takiego marzenia bardziej o tym, że, że oni tak mogą, a coraz więcej w nich jest takiej bezradności, jeżeli chodzi właśnie o podjęcie pracy i, i zadziałanie w tym kierunku. Sądzę, że na tą postawę ma, ma wpływ taki, że bez, bezdomność sama w sobie niestety jest uzależnieniem, czyli wy, zaczynają występować tutaj takie mechanizmy, które występują w każdym innym uzależnieniu. Niestety bezdomność jest... On, oni tutaj, gdy są bezdomnymi, oni nie widzą tych szkód, które ponoszą, coraz, coraz, coraz większych szkód. No bo, bo ich nie, skoro jestem w noclegowni, no to ja nie widzę już następnych. Wystarczy, że nie piję. Wystarczy, że nie piją, a niestety tutaj trzeba wykonać, oni muszą wykonać bardzo dużą pracę, żeby, żeby wyjść z bezdomności jako uzależnienia. Poza, poza, poza takimi swoimi podstawowymi uzależnieniami, czyli alkohol, jeszcze to uzależnienie od bezdomności. A im dłużej są w tej bezdomności, tym ciężej im znowu podjąć taką, taką pracę.
Do noclegowni trafia coraz więcej ofert pracy dla bezdomnych, ale za bardzo niską stawkę. Mogą zarobić dwa trzy złote przez godzinę.
Ja chcę wierzyć w to, że osoby, które, które, które oferują tą pracę, to rzeczywiście mają takie myślenie, że osoby, które są w noclegowni, to są pokrzywdzone. W jakiś sposób chcemy im pomóc, oferując tą najniższą, powiedzmy, stawkę, stawkę krajową, a że nie jest to takie myślenie, a że to jest tania siła, siła, siła robocza.
Jeżeli chcemy wyjść z takiej przesłanki, że ten drugi człowiek, nawet będący bezdomny, czy nawet leżący, czy żebrzący, czy uzależniony, to jest człowiek, który potrzebuje pomocy, który w większości przypadków zagubił się, to wtedy zmienia nam się optyka widzenia i wtedy możemy wyjść naprzeciw tego drugiego człowieka i chcieć mu pomóc. Bo bez naszej pomocy także społecznej to ten problem nie zostanie rozwiązany.
Ci ludzie z reguły mają duże, złe doświadczenia w stosunku do pomocy, która im była udzielana w przeszłości. Wiedzą, że ta pomoc często nie przynosiła żadnych efektów i często cierpią na coś takiego jak syndrom wyuczonej bezradności. Czyli oni oczekują, że raczej nic się nie uda. W związku z tym albo nie będą się zgłaszać do takich stowarzyszeń, albo jeżeli już, to będą bardzo nieufni i niechętnie będą współpracować.
Ja nie marzę już o niczym, bo wiem, że to się nie zmieni, że, że już nie liczę na żadną zmianę, bo to jest y, raczej na gorsze, na, na gorsze jak na, na lepsze. No bo ja tak uważam, bo jestem po prostu, mam taki jakby, można powiedzieć, przewiduję to, dar przewidywania, że, że to będzie, na pewno nie będzie nic, i, bo tym bardziej jak człowiek starszy, tym, tym, tym gorzej, gorsza sytuacja się będzie.
Niestety bardzo często zdarza się, że bezdomni, choć podejmują niskopłatną pracę, są w niej jeszcze oszukiwani. Wymagania bezdomnych osób bywają różne, ale ci, którzy patrzą realnie, nie oczekują zbyt wiele.
osiemset zostaje na życie, to przy takim trybie i przy takim już w pewnym sensie moim doświadczeniu, to by na pewny okres czasu wystarczało.
Wszyscy dążą do tego, żeby stąd uciec, wyrwać się, żeby, żeby no, jak najkrócej być i też my do tego dążymy. Tutaj jak kierownictwo, tak samo jak ja, rozmawiając indywidualnie, pokazujemy, że no, tu jest nie życie.
Podejmują pracę za grosze, co czują, gdy są oszukiwani. To boli?
Proszę? No oczywiście, że boli to, nie? Jak można wykorzystywać człowieka? Chcą człowiekowi pomóc? Oni robią odwrotnie, nie? Jak można oszukiwać bezdomnego, nie? Pomóż temu człowiekowi, jakaś, jakaś solidarność powinna być z tymi ludźmi, nie? Żeby wyszedł człowiek z tego dołka, z tego wszystkiego, pomóż mu jakoś, no aha, bo chce pracować, no to tym bardziej mu pomóż, nie? A nie, tym bardziej gnębią człowieka, nie? Do dołu pchają, nie?
Trudno w ten sposób podnieść swoją samoocenę. Trudno też znaleźć motywację do zmiany swej sytuacji. Dlatego kierownictwo noclegowni w miarę możliwości stara się pomóc tym, którzy na to zasługują. Pan Grzegorz kiedyś po alkoholowej libacji spalił swój własny dom. Trafił do więzienia, a potem do noclegowni. Teraz ma już mieszkanie, a od czterech lat pracuje, prowadząc pralnię dla bezdomnych.
No to są bardzo ważne sprawy dla mnie. Nie mając pracy, znalazłbym się z powrotem w dołku i na pewno bezdomny i z powrotem bym pił, nie? Mając pracę, to mamy inne perspektywy, nie? Odpowiedzialność, dom, opłaty, no to potrzebne środki do życia są, nie? A nie mając pracy, dalej bym kombinował i wróciłbym tam, gdzie byłem <laughs> z punktu wyjścia.
Mieszkający tu ludzie wiedzą, że mogą założyć własną spółdzielnię, czyli na preferencyjnych warunkach prowadzić własną firmę. Czekają jednak na kogoś, kto nimi pokieruje. Może bezrobotny absolwent psychologii, a może innego wydziału. A czy wolno im zaufać?
Raczej tak. Jeśli by była grupa na przykład trzech, czterech, tak jak pani redaktor mówiła, zorganizowana do, do pewnego stopnia, że jeden załatwia sprawy takie jak rozliczenia różne takie, później załatwianie następnej roboty, a trzech w tym czasie robi, bo to trzeba, trzeba by rozdzielić różne funkcje, to nie ma, nie byłoby problemu.
Z podobnymi problemami borykało się holenderskie stowarzyszenie, które dla osób bezrobotnych stworzyło warsztat samochodowy i naprawy sprzętu R T V. Tam też nie było łatwo. Czasem bezrobotnych niemal siłą trzeba było wyciągać z domu, ale wielu z nich w końcu zostało.
Before I came here, I was uh, Homeless. I have uh, really sitting in the shit.
Zanim tu przyszedłem, byłem bezdomny, po uszy w gównie.
But I'm uh, came out uh, because uh, I'm working here now.
A teraz jest lepiej.
Podoba ci się tutaj?
Uh, yeah. I like it too much.
Tak, bardzo.
I'm uh, going uh, to school uh, in September.
We wrześniu idę do szkoły.
Dużo ludzi pracuje tu z tobą?
About uh, twelve persons working here.
Około dwunastu osób.
Jak myślisz, co by się stało, gdybyś nie znalazł tu pracy?
Um, then I have don't uh, come out of the shit.
Wtedy nie wyszedłbym z tego gówna.
Holenderska spółdzielnia chętnie podzieli się swoim doświadczeniem z osobami, które chcą bezrobotnym i bezdomnym poprowadzić spółdzielnię w Polsce. Przyjmie na staż, wyjaśni, na czym polega dobry projekt, który pomoże oprócz państwowych zdobyć także unijne pieniądze. W Anglii też działają spółdzielnie bezdomnych i bezrobotnych ludzi. Jedną z nich niedawno odwiedziliśmy z kamerą.
So we're now outside the James Baker Goods Factory, which is a Victorian building, which became redundant about twenty years ago.
Znajdujemy się na zewnątrz fabryki, która mieści się w starym wiktoriańskim budynku opuszczonym dwadzieścia lat temu.
Uh, Asan took it over two years ago, and if you'd like to follow me inside, I'll show you what our latest project is.
Przejęliśmy to miejsce dwa lata temu i używamy go teraz do realizacji swojego projektu. Zajrzyjmy do środka.
Dwa lata temu rozpoczęli akcję, która sprawiła, że zużyte meble nie trafiają na śmietnik, lecz do tej hali.
Jesteście gotowi? W porządku. Jeśli się nie uda, jeśli nie wyjdzie, to nie szkodzi.
Tak pracują ludzie, którzy jeszcze niedawno byli bezrobotni.
It's a good place for employment, and um, um, this place is about the environment, right?
To dobre miejsce. Staramy się tu dbać o środowisko. Kiedyś wszystkie te meble, które tu widzicie, zostałyby wyrzucone na wysypisko.
And um, we're trying to go green here. We, we like um, not too long ago, most of this um, furniture would have gone to a landfill site where you big hole in the ground, and we
Ale co teraz tutaj robimy? Odzyskujemy takie używane meble i odsprzedajemy je ponownie. Dzięki temu wszyscy tutaj mamy pracę.
A jaką rolę ty tu pełnisz?
throw it all in the ground and it stays there forever.
Pomagam segregować te meble i jestem też kierowcą.
But like we're, we're um, what we do now, right?
Pracuję tak już dwa lata.
We um,
The furniture is then sold on to small organisations such as community groups, charities, schools, hospitals, doctors, uh, small businesses, mainly people who can't afford to buy new furniture, and they buy it for something like twenty-five percent normally cost.
Wszystkie meble, które widzicie w tym magazynie, zostały darowane przez duże firmy, takie jak na przykład Royal Bank of Scotland, I B M i duże banki. To meble, które nie są im już potrzebne i najpewniej znalazłyby się na wysypisku śmieci. Przez nas są one odzyskiwane.
People we employ are unemployed people from local communities.
Ludzie, których tu zatrudniamy, to bezrobotni z okolicznych dzielnic. Niekoniecznie są to osoby borykające się z różnymi problemami społecznymi.
They don't necessarily have any social problems or anything like that.
Po prostu są bezrobotni.
It's just that they happen to be unemployed, and we prefer to employ unemployed people than re-employ already employed people.
Staramy się przede wszystkim dać pracę tym, którzy nie mogą jej znaleźć gdzie indziej, albo przynajmniej niech zdobywają tu zawodowe doświadczenie.
Czy naprawdę tak trudno było ci znaleźć pracę gdzie indziej?
Uh, National Place it's called, is um, Steps to Work. Uh,
Gdybym się bardzo postarał, to pewnie bym coś znalazł, ale mówiąc szczerze, jestem zbyt leniwy.
me, um, eighteen, just gone nineteen last week.
A jak oceniasz to miejsce?
Um, yeah.
Czy jest ono dobre dla ciebie?
Jest w porządku. Daje dobrą praktykę. Po prostu chciałem gdzieś zacząć i jest to dobre miejsce na zdobycie pewnego doświadczenia.
Well, I can, um, if I wanted to, I could, um, could get myself out there, but really, to myself, I'm pretty much lazy.
Poza tym będę mógł otrzymać stąd jakieś referencje, jeśli przyszły pracodawca tego zażąda.
Lorries come in and um, I have to go down and sort out when the lorries come in, checking everything that comes in, and um, from there it's allocated onto good
Mamy tu dwa magazyny, ten tutaj oraz ten, gdzie wyładowywane są przywożone meble. Ja nadzoruję wyładunek, sprawdzam, co przyjechało i oceniam, co nadaje się do sprzedaży, a co do recyklingu. I to by było na tyle.
Good furniture.
The reason Asan runs this business is as a social enterprise is to create jobs for local people.
Powodem, dla którego organizacja prowadzi swoją działalność, jest potrzeba stworzenia miejsc pracy dla tutejszej ludności.
It also enables us to make a profit through what we do and recycle that uh, profit back into the community.
Ale ta działalność i zyski, jakie przynosi, pozwalają nam też wykorzystywać zarobione pieniądze dla dobra ogółu.
For example, one of the things we've done is to build a, an all-weather ideal for social enterprises.
Przekazujemy je na potrzeby mieszkańców dzielnicy. To idealny biznes dla spółdzielni socjalnych. Wyrzuca się około czterysta tysięcy ton mebli biurowych.
Something like four hundred thousand tonnes of office furniture goes to landfill every year.
My odzyskujemy półtora tysiąca ton, a więc zaledwie krople w morzu.
We process something like one and a half thousand tonnes, so we're really only scratching the surface.
To daje wiele możliwości dla innych społecznych przedsięwzięć.
So there are plenty of opportunities for other social enterprises to do something similar.
Pewnie i w waszym kraju można robić coś podobnego.
Osoby, które chciałyby założyć na Dolnym Śląsku spółdzielnię socjalną, mogą skorzystać z zagranicznych doświadczeń. W tym celu należy się skontaktować z pozarządowym ośrodkiem treningowym TRATWA we Wrocławiu. Tam też można uzyskać wszechstronną, bezpłatną pomoc przy zakładaniu własnej spółdzielni socjalnej.